Siatkarze Stali Grudziądz są już po drugiej ligowej batalii po zeszłotygodniowej porażce ze Spadonem Szczecin, tym razem o punkty walczyli ze Stoczniowcem Gdańsk. Nie da się ukryć, że spotkanie znacznie lepiej rozpoczęli przyjezdni. W pierwszej partii goście po uzyskaniu kilku punktów przewagi skrupulatnie ją utrzymywali. Ostatecznie wygrali 25-18. W drugim secie gra w niektórych fragmentach zdawała się być nieco bardziej wyrównana. Na parkiecie pojawili się Piotr Gabrych i Bartosz Kawka. Chwilę później na tablicy wyników mieliśmy już remis. Niestety końcówka tego rozdania znów ułożyła się korzystnie dla Stoczniowca, który wygrał 25-19. Gdańszczanie prowadzili w tym momencie już 2-0.
Pierwsze dwa sety no, bardzo nie po naszej myśli. Przeciwnicy bardzo dobrze zagrali blokiem. W zagrywce też ryzykowali, tam nam wpadło parę piłek. No byli lepsi w bloku, właśnie w zagrywce. Nie mogliśmy skończyć własnych akcji.
Od tego momentu historia tego meczu zaczęła być pisana praktycznie od nowa. W trzecim secie chyba za bardzo rozluźnieni goście zaczęli grać nieskutecznie. Najpierw Stal wygrała 25-15, a w czwartym, po prawdziwym pogromie, 25-12. O tym, kto sobotni wieczór będzie przeżywał w lepszych nastrojach, zadecydować miał tiebreak. W nim znów lepsi okazali się grudziądzanie, 15-11 i wygrana 3-2. Choć jeszcze kilkanaście minut wcześniej trudno było doszukiwać się takiego scenariusza.
Wiedzieliśmy, że to bardzo ciężki mecz dla nas, że to jest słabsza drużyna niż Szczecin niestety, może przez to się trochę rozluźniliśmy. Popełnialiśmy dużo błędów w zagrywce, no i też w ataku, a wiadomo, jak nie ma też przyjęcia, też nic nie można zrobić. Jednak się nie podłamaliśmy w trzecim secie, już zagraliśmy swoje i trzymaliśmy poziom do końca.
Podnieśliśmy się, trener bardzo zmotywował na czasach i po tym drugim secie, no i udało nam się zwyciężyć.
Siatkarze Stoczniowca Gdańsk wrócą do naszego miasta już w najbliższą środę na mecz w ramach rozgrywek o Puchar Polski. Zawodnicy Stali zapowiadają, że zrobią wszystko, by nadchodzące spotkanie potoczyło się w spokojniejszej atmosferze.
Zobaczyliśmy parę nowych twarzy, których wcześniej nie było. Zobaczyliśmy, jak grają. Grają poprawnie, no bardzo dobrze w bloku, w zagrywce. No i przeanalizujemy właśnie, jak mówiłem, i będziemy walczyli w środę. Mam nadzieję o zwycięstwo.
Myślę po prostu, że trzeba więcej luzu w tej grze. Nie można się spinać, nie można popełniać takich prostych błędów. Lepiej przebić piłkę niż zepsuć i ryzykować czasem.
Stal po pierwszym zwycięstwie w drugiej lidze zajmuje piąte miejsce w ligowej tabeli. Teraz wspomniane starcie w Pucharze Polski. Początek spotkania ze Stoczniowcem Gdańsk zaplanowano na godzinę 18. Wstęp jest bezpłatny.